Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii Od Farmy do Firmy sezonu szóstego. Otóż to, e, i witam was w kolejnym odcineczku. Dobra, e, zmieniło się troszeczkę, trochę się zmieniło. Już wam pokażę sobie dokładnie co takiego. Otóż, e, właśnie tutaj powstały dwie nowe wiaty e, z modyfikacji, których mam teraz naprawdę mega dużo e, i szykuje się wymiana bizona prawdopodobnie e, na pomarańczowego, także wow, co nie, będzie spoko. E, dziś oczywiście będziemy sobie e, prawdopodobnie wapnować e, nasze pola, e, więc e, trzeba będzie oczywiście kupić wapno, e, rozsiewacz do wapna i tak dalej, i tak dalej, bla bla bla. E, I no, dwie takie wiaty powstały, to jedno to usunąłem. E, co dodatkowo? E, tak to chyba nic się nie zmieniło, to jeszcze przyczepy muszę sobie stuningować troszeczkę. Także dzisiaj troszeczkę się pobawimy, e, troszkę kasy wydamy e, i pokażę wam, jak tutaj te pola połączyłem, znaczy rozdzieliłem właściwie, bo chyba nie widzieliście. A także w ten oto sposób właśnie, o tak podlecę sobie. Dziwne, że pogoda jest zielone, co nie? Takie, ale spoko. Więc tak to mam rozdzielone. E, troszeczkę muszę bardziej tutaj podorać, to jest e, fakt. No i tu będę starał się postawić owce, bo e, owce będę tutaj hodować. Mm, a krowy będą w innym miejscu już troszeczkę dalej, co nie? Jakby osobno, więc dobra. E, tak, zrobię teraz taki malutki myk. E, jadę sprzedać ten traktorek. E, przy okazji e, kupić tam ten rozsiewacz cały i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że jakoś tam sobie hajs mniej więcej odbijemy. Ok. I e, dobra wiadomość dla was, e, ponieważ wiele osób ciągle się pytało mnie, kiedy będzie wschodnia do dziewiętnastki. E, kij z tym, że jest trzy dni po premierze, a ludzie już chcą farminga, nie? Znaczy, w sensie ja już farminga ogrywam tydzień, e, jakby, <clears throat> znaczy ja to grałem w piątek ogólnie, więc tak, żeby to e, miało ręce i nogi, to wam po prostu powiem, że nagrywam to w piątek, e, żeby nie było żadnych wątpliwości e, co do tego. E, I e, właśnie e, jest dopiero dla mnie tydzień po tym, kiedy, kiedy dostałem farminga. No i po prostu mm, jest jakby troszeczkę za wcześnie, żeby robić mapy. Muszę ogarnąć e, system teraz tej dziewiętnastki, jak to wszystko działa. Dobra, troszkę się wrąbiłem przed nim, ale to wybaczcie. No i muszę ogarnąć, jak działają te wszystkie teraz nowości, co nie? Bo jest ich dużo, już tam trochę Kuba, Kuba H D Channel oczywiście pozdrawiam. Podał mi kilka informacji o odnośnie nowego Giantsa. No i cóż, troszeczkę się już zaznajomiłem z tym wszystkim, aczkolwiek dalej to jest za mało, co nie? Żeby to ogarnąć wszystko. Dobra, technologia.
Czy on rozsiewa? Nie, właśnie mam tutaj Kvernelanda z modyfikacji. E, jest dużo takich, no, giancowych, można powiedzieć, modów, ale spoko, dobra. E, koła, koła. Ja będą standardowe. E, to jest szerokość osiemnaście metrów, a to jest dwanaście, ale weźmiemy sobie dwanaście, na razie jak ktoś tam sobie ulepszymy. No i tak samo tutaj widzicie, też jest ulepszone, ale dobra. Bierzemy tylko to. E, dokładnie. E, pasowałoby nam jeszcze dokupić oczywiście wapna, e, które znajdziemy tutaj. Worki typu Big Bag. E, wapno jest akurat bardzo tanie, więc e, i jego też idzie bardzo dużo. Dlatego też sobie zakupię cztery woreczki. E, na zaś później. E, dobra. E, I teraz jakby mamy, nie mamy ciągnika, mamy tylko ten ciągnik. E, więc myślę, że no, będzie się teraz działo, jakby nie było, ponieważ e, będę starał się kupić niedługo nowy. Oczywiście e, najpierw sprzedać chcę trochę zboża i kupić nowy e, traktorek. E, z modyfikacji chciałem coś fajnego ogarnąć, bo wiem, że e, pobierałem, strasznie masowo pobierałem mody po prostu. No i może on pokażę. E, zaraz tak. Zagrody się akurat nie zmieniło. E, mam strasznie dużo wiat, nie? E, ile? Cztery wiaty, strasznie dużo wiat. Strasznie dużo. E, silosy, tu mam coś takiego. E, gospodarstwa nie, ozdoby różne. E, właśnie jest e, od nasion, od tego wapna całego. E, tak jakby, jak to powiedzieć, taki silos, co nie? O, który będę mógł sobie gdzieś postawić. No i on gdzieś tutaj powstanie, prawdopodobnie gdzieś nawet tutaj, jakoś tak, czy... No tu by pasował idealnie, ale widzicie, nie, nie mogę go postawić, co nie? Taki mm, minusik tego wszystkiego. Ale spokojnie sobie to wszystko ogarnę ym, poza odcinkiem, oczywiście. E, no i jakoś tam sobie to mniej więcej ym, zrobimy, co nie, żeby to miało ręce i nogi. E, teraz taki odcinek trochę na spontanie, bo jakby myślę, dobra, wejdę sobie, ponagrywam. E, no więc o modyfikacji troszkę mi przybyło. E, mam też kilka ciągników nowych. E, to jest Deutz-Fahr AgroStar e, Case ten e, czternaście pięćdziesiąt pięć. E, I tak ogólnie to ja nie wiem, co tam jeszcze jest, zaraz wam pokażę, bo sam nawet nie wiem do końca. E, tak, jest Case czternaście pięćdziesiąt pięć, AgroStar, no i Hurliman jeszcze dodatkowo. E, fajnie, co nie? W średnich ciągnikach chyba nic się nie zmieniło, tutaj nie. I w dużych chyba też nie mam żadnego mod-, żadnej modyfikacji. O! I to jest właśnie ten bizon pomarańczowy, który wam mówiłem. E, bardzo fajnie wygląda, prawda? Mi też się również podoba, po prostu kolorek zmiana, ale e, spoko. Chcę, chciałem go sobie później, potem zakupić. No tutaj oczywiście case'ik, Axle Flow e, z Z, z farminga siedemnastki. Okej, dobra. Ciekawą zależnością jest to, że nie wiedziałem o tym wcześniej, ale gdy resetujemy maszynę jakąś na tutaj właśnie na sklep, to ona jakby, jakby to powiedzieć, hmm, traci paliwo. No po prostu paliwo nam się zeruje jakby, co nie, że mam, musimy zatankować go z powrotem. I to jest dla mnie motywacja, żeby nie resetować, bo to trochę kosztuje, a chcę grać troszeczkę ekonomiczniej. Pomimo że tryb jest naprawdę łatwy, to jednak staram się każdy grosik tam gdzieś, wiadomo, przytrzymać przy sobie, żeby nie płacić podwójnie za coś, co, za co mógłbym nie płacić. Sobie... O Boże, przepraszam. Dobra, więc wyjeżdżamy sobie. Ogólnie widzicie, troszkę pochmurno jest, więc no nareszcie mogę sobie poglądać chmury, bardzo ładnie wyglądają, jak najbardziej. I cóż, coś jeszcze miałem mówić. A, propos Gianca, że jesteśmy w temacie, to prace nad Lubelską Doliną V trzy do dziewiętnastki ruszyły. Już mam czystą mapę, troszeczkę teren się pobawiłem. Teraz pozamieniałem sobie tekstury oczywiście. No i jakoś tam staram się więcej sukcesywnie cały czas coś tam robić, co nie? Ale wiadomo, że priorytetem dla mnie jest nagranie filmów, więc to właśnie teraz filmy będę nagrywać, a dopiero później będę starać się e, działać z tym wszystkim e, już jako z mapą. W ogóle właśnie, bo tutaj przejechałem sobie walcem, co nie? I teraz mi zniknęła trawa, bo to jest tak troszkę, no teren nierówny, co nie? Jak widzicie. I czy jest jakaś możliwość, żeby ta trawa tutaj urosła? W sensie chyba oprócz tego, że trzeba zasiać, co nie? Okej, więc my sobie rozsiewamy. Wow, jak fajnie, jak biało. Dobra, troszeczkę zrąbałem to, ale dobra, myślę, że jakoś to tam idzie. Całkiem nieźle. Wapno się oczywiście tutaj przyda, raz na jakiś czas trzeba zawapnować, bo potem e, wiadomo, będą lepsze plony chyba, tak mi się wydaje, no, przynajmniej tak powinno być. I chyba bardzo możliwe, że sobie zaraz kupimy ten silos i postawimy gdzieś, bo nie chce mi się trochę za bardzo jeździć z tym cały czas. A myślę, że to będzie tak ok. No i w kolejnym będziemy sobie chyba raczej siać, co nie? Raczej na pewno będziemy sobie siać. Chcę kupić sobie ten kultywator, co mi mówiliście, tą glebogryzarkę jakby. No wiecie, żeby po prostu mieć, jakby to nazwać, hydropak, to jest hydropakiem. Na razie trzymetrowy, potem się upgrade'ujemy na ten y, kuna sześć, y, dwumetrowy, Boże, czterometrowy, przepraszam. Ale to widzicie, oczywiście wszystko w miarę z postępem. Jak na razie widzicie, lecimy tak. No pierwszy raz wapnuję w sumie pole.
E, nie wygląda to najgorzej. Całkiem spoko, tak. E, no inaczej niż zwykle, co nie? Trochę wygląda to tak... E, no troszeczkę za biało według mnie, ale i tak jest okej, co nie? W sensie widać, że coś się dzieje. Super, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tutaj sieczki akurat nie ma na polu, a jakby jeszcze była, to w ogóle to by było kolorowo na tym polu, nie? <clears throat> No i tak właśnie sobie pomyślałem, że troszkę szkoda, że postawimy tą wiatę, bo tamte są droższe, ale wygląda wiele ładniej, te są takie wielkie, e, troszkę nie pasują jakby do tego klimatu, ale to nic, nie? Jakoś tam sobie to przeżyję najwyżej. Okej, dobra. Tak sobie zjedziemy. Wybaczcie, że tak jeżdżę trochę chaotycznie, aczkolwiek no, chyba rozumiecie mnie w tej sytuacji, że staram się jakoś tak e, rozwieść to jak najszerzej, co nie? No powiem wam, że jest różnica między dwanaście a osiemnaście metrów, pomimo że to jest tylko sześć metrów różnicy, ale no jednak jest y, różnica, bo jakby e, koleżka sobie teraz w internacie, e, Kasper właśnie, także pozdrawiam Kaspra. E, właśnie Kasper sobie teraz kupił e, farminga i grał sobie e, już e, na tej mapce, jakby nie było. I miał tam, o, nowa tekstura się zaimportowała, słomy jakby coś, bardzo fajna. No i grał sobie tam e, właśnie z, tam, z tym rozsiewaczem do, do wapna i miał tą wersję osiemnastometrową, co nie? Troszkę sobie tam zainwestował, ale e, fajnie wygląda, no i jest różnica akurat, bo tam widziałem, jak akurat e, bawił się na tych polach, więc e, spoko, co nie? W przyszłości też pewnie sobie tak zainwestujemy, no i oczywiście większy zbiornik, ale to później, bo wiadomo, jak na razie to nie będzie nam potrzebne tak za bardzo. A póki co skupiać się chcę tylko e, na tym, żeby maszynę jakoś mieć, co nie? A nie żeby ona była jakaś taka mega duża. Dobra, może tak pojeździmy. W ogóle na shaderach to wyglądało jeszcze lepiej. Patrzcie, teraz na shaderach. A teraz bez shaderów. Tak średnio. Dobra, wyłączymy sobie. Okej. Chyba wszystko, e, więc cóż, zakupmy sobie, tak jak mówiłem, ten e, nasz silos station. E, w którym miejscu? Tu było spoko, ale potem jakbym chciał sobie coś postawić, tak też nie bardzo. E, może tutaj nawet uda się? Zaraz, bo on jest w tą stronę, tak? W tą stronę jest, okej. To nie będzie sobie tutaj postawiłem, poczekajcie. O, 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 o. Świetnie. Jezu, jaki on jest biały, ale fajnie wygląda, co nie? Taki na początek myślę, że spoko. sześć osiemset za niego zapłaciliśmy, powinniśmy dwa, ale okej, bo tu jest yy, dosypana ziemia. O, i to ładnie wygląda w miarę. F jeden chcę sobie zobaczyć. E, cofnijmy sobie. Być może to gdzieś jest jakiś trigger po prostu, który... Tak, jest trigger po prostu, więc okej. Już się nie martwię jakby. Wapno, proszę bardzo. Nawóz, wapno, nawóz, wapno. A, bo mam, możemy tylko to. Oczywiście, że nawóz. Czy nam pieniążki polecą za to, czy nie? Jak nie, to jesteśmy strasznymi oszukistami. I zhakowaliśmy system.
Może na koniec nam potrąci. W sumie dobrze było, jakby potrąciło na koniec. Oho. Za darmo, za darmo, dostaliśmy za darmo, ej. No to jak ja już grę przeszedłem właściwie. No taki trochę hak, co nie? Napiszcie, czy mam to zostawić, czy sprzedać, bo mi to w sumie bez różnicy. Ja mogę sobie już tam ewentualnie po te, po te big bagi cisnąć, co nie? Chociaż, no nie ukrywajmy, ale tak jest o wiele wygodniej, widzicie, za darmo też, co nie? Znaczy za darmo, no postawiliśmy ten silos, więc jakby... Rozumiecie, ale ciekawe, kto jest z nasionami właśnie. No cóż, to w każdym razie super, że mamy, co nie? Takie coś. I te miedze koniecznie będę musiał sobie troszkę skurczyć, żeby to były mniejsze miedze. No bo jednak nie ma co mówić, ale no... <clears throat> takie troszeczkę przyduże są, więc ja sobie to oczywiście zmienię, spokojnie. A, także tam jeszcze sobie troszkę pojeżdżę z tym naszym pługiem. No, ale myślę, że to akurat bardzo fajnie tam powiększymy te pola. Nie wygląda to najgorzej. A powiedział nawet, że nawet wygląda lepiej niż było wcześniej, więc jakby jest okej. O, i te krzaki są też bardzo fajne. E, bawiąc się troszkę w Giancie, już zwróciłem uwagę, jak one e, działają. E, I dodać je na mapę to jest naprawdę chwila roboty, bo to się rysuje tylko właściwie, tak jak to się rysowało na przykład pola. Więc dla mnie e, bomba po prostu. E, I myślę, że niedługo już, no bo za miesiąc, dwa, e, pierwsza mapa ode mnie powinna wyjść. Także może nawet na gwiazdkę. Na gwiazdkę to jest tak za bardzo obiecujący termin. E, za bardzo obiecujący. Nie, no w sumie. E, co chciałem powiedzieć w ogóle? No tak, zapomniałem. Chodziło o to, że po prostu się na gwiazdkę nie wyrobię z tym, z tą mapą. Prawdopodobnie, nie wiem, jak będę siedział akurat przy tym. Ale też najgorsze, że teraz no, staram się w miarę uczyć z tego z, w szkole, co nie? No i jest też trochę tego materiału do przerobienia. No jeszcze debil sobie wziąłem matematykę i fizykę rozszerzoną na maturę, to już w ogóle kim trzeba być, nie? Żeby takie tu głupoty odwalać. No ale dobra. Nieważne, damy sobie jakoś radę, może uda się nawet skminić tą mapę. Zresztą Rafik rok temu też miał maturę i jakoś tam dawał radę, co nie? No mniej lub bardziej, ale starał się, co nie? No mi też na tym zależy, jakby nie było, więc... Yy... Oczywiście po maturze, jak już napiszę wszystkie egzaminy, to jestem od kwietnia w domu, także od kwietnia ciśniemy, nie? No, więc to będzie ogień dopiero. <laughs> Dobra. Chociaż tym się motywuję. Okej, wyłączymy sobie. Ej, ale bardzo fajnie akurat, mi się podoba to. Tylko właśnie powiększyć pasowałoby troszkę te poletka. I to jest takie na bank, że powiększę sobie te pola. I jeszcze troszeczkę, co nie? No i tam wiadomo, poza odcinkiem sobie to jakoś <clears throat> poogarniam. E, dobra, co jeszcze chciałem zrobić w tym odcinku? E, cóż, nawieź... A, tam jeszcze są na, na pole. Dobra, to chyba powinniśmy akurat się wyrobić z tym na odcinku, także nie będzie tak najgorzej. <clears throat> Ale skręt bym sobie akurat strzelił na jakiegoś fajnego. O, poczekajcie, jakoś może tak sobie zrobimy.
I tak. Dobra. Wystarczy, oczywiście więcej nie chcemy e, się bawić z tym. No i właśnie nie wiem, napiszcie mi, co z, y, mam zrobić, jak chodzi tutaj o tą trawę, bo jednak fajnie było, żeby ta trawa rosła, a jak zrobię pole, to chyba wiadomo, przy każdej orce będę musiał uważać, żeby tego nie zepsuć, co nie? O, dzisiaj mieliśmy w ogóle jechać na zamek, ale pojedziemy innym razem. E, następnym razem pojedziemy na zamek. E, bo jakby... Jakby zapomniałem, co nie? O tym. Okej, ładnie się nagrywa, wszystko spoko. O, Pershing nasz, właśnie, zajrzyjmy do Pershinga. Co tam u ciebie, Pershing? Nakarmimy cię może, co? Głodomor, już patrzcie. W ogóle, yy, ogarnąłem, że on może aportować, nie? Czy on poleci po tą piłkę? Czy nie? Tak to jest, jak ma się wyłączone chudy teraz jestem. Okej, dobra. Polecisz po tą piłkę? Pershing nie jest zbyt mądrym psem, niestety to trzeba przyznać. Może przejdziemy piłkę? O, super, przyjechaliśmy. No, o, sorki za ten e, mikrofon. No cóż, e, dobra. I jak mówiłem, tutaj właśnie, w tym oto miejscu będę stawiał gospo, gospo. E, pastwisko dla owiec, co nie? No dokładnie gdzieś tutaj w tym miejscu, żeby sobie e, rozbudować i troszeczkę, wiadomo, jakoś tam zarabiać z tych owiec. No krowy to jednak pasowałoby już znaleźć jakieś inne miejsce. E, jeżeli macie jakieś fajne miejsce, to piszcie mi koniecznie w komentarzu po prostu na mapie, gdzie jest jakieś dobre miejsce na mapie, żebym mógł tam e, postawić obory dla krów, co nie? Bo tutaj troszeczkę jest pochyło, zawsze fajnie człowiek się starał, żeby te pola były jak najbardziej pochyłe, co nie w farmingu. A teraz jak doszły te obory, to wszyscy chcą, żeby był prosty teren gdzieś, przynajmniej w jednym <laughs> miejscu, żeby można było zrobić. Ehm, jakoś budynek postawić, co nie? No i właśnie to jest teraz dla nas, dla mapmakerów, to będzie mega wyzwanie, co nie? Jak chodzi o <clears throat> tworzenie po prostu gospodarstw, bo o ile ktoś będzie mógł sobie zrobić e, ten tryb najłatwiejszy i wszystko mieć jakby na start, to na przykład druga osoba będzie chciała sobie zrobić ten tryb trudniejszy, co nie? I już na przykład nie ma tej obory na start, której ja mogłem postawić. Ewentualnie ta obora będzie, tylko ta obora będzie stała, a resztę będzie można sobie tam na swoją rękę jakby zrobić. No ale właśnie jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało e, z tym wszystkim. Jakie modele będą wychodziły placeable e, i tak dalej, i tak dalej. No jak na razie już mi się podoba bardzo to, że ktoś pomyślał i zrobili już kilka tych modeli wiat, co nie? Wiaty są akurat bardzo przydatne i jestem ciekaw, jak będzie z garażami. Czy garaże tak samo będzie się dodawało z, oczywiście z bramami, czy troszeczkę inaczej. Bo wiadomo, już triggery się pozmieniały, jest troszeczkę e, wszystko w innym stylu zrobione. No i trzeba kombinować po prostu, co nie? Także oczywiście ja z całych sił się będę starał, żeby to wyszło jak najlepiej, aczkolwiek no nie mogę obiecać wszystkiego, no bo e, sam po prostu nie wiem, jak to wyjdzie, nie?
W sumie to pole, tutaj co jest, to ono takie bardziej gospodarcze, co nie? W sensie tutaj można bardziej robić gospodarstwo na tym polu. Więc nawet nie wiem, czy opłaca się to wszystko siać. Bo myślę, że tu właśnie można by kilka obórek postawić sobie. W sensie oborę dla krów gdzieś tutaj, co nie? No zobaczymy. Fajnie by jeszcze było, gdyby był coś takiego, jak były takie mody, że mogliśmy sobie na przykład podłoże trawy zmienić na podłoże cementu, nie? To było akurat bardzo fajne i przydałoby się to zrobić do dziewiętnastki tutaj, bo no jakąś tam drogę sobie zrobić, co nie? Wiadomo, ja to mogę zrobić sobie na mapie po prostu, żeby ta mapa była dla mnie singlowa, ale to, to nie bardzo by pasowało, co nie? Tak to się mogłem bawić na przykład na e, naszej serii Realne Gospo. Tutaj już oczywiście Realne Gospo już jakby zapauzowane. I nie wiem, kiedy wróci. Może w ogóle, może jeszcze kiedyś. Kto to wie. No, ale w miarę spoko to idzie, co nie? Fajnie, że tak troszeczkę bujam tym traktorem, co się dzieje, wiadomo, co nie? Więc to, to jest bardzo na, na propsie. Okej, dobra. I chyba akurat wyszło tak, że skończyliśmy pole. Dobra, zjedziemy sobie już tam jeszcze. O, tu jeszcze sobie po naworze troszeczkę. Okej. Wybaczcie, tak trochę z drona latam, ale no. Yy, choroba zawodowa. Muszę mieć jakby wszystko na widoku, nie? Muszę wszystko widzieć. Yy, dobra, fajnie. Tutaj jest wjazd jakiś taki, no spoko. No jak widzicie, myślę, że troszeczkę lepiej wygląda gospodarstwo niż wcześniej. Yy, na moje to nawet yy, fajnie to wygląda, troszeczkę, troszeczkę bardziej po swojemu. O, tu piłka leży. No zaraz Perszinkę przyniesie pewnie. O ile nie zapomni o niej. No jak widzicie sobie tak to powstają maszynki. Oczywiście wszystkich nie ma, bo po prostu nie zdążyłem. Zrobiłem to chwilę przed odcinkiem, więc myślę, że nie będziecie na mnie jakoś tam mega źli za to, że wam nie, że nie pokazałem tego na odcinku. Ale naprawdę myślałem nad tym, nie? Już chciałem postawiać te yy, dwie wiaty odwrotnie, co nie, żeby one były razem z, tak jak silo stoi. Ale pomyślałem, że jednak tak będzie troszeczkę lepiej, yy, bo można sobie wjechać i tutaj, i tutaj. No od silosu jest taki ładny widok, co nie, jakby można powiedzieć. Okej, dobra. Cofnę sobie. Okej. Dobra, także ludziska, wielkie dzięki za uwagę. E, ja jestem rajotgplay, no i się z wami żegnam do kolejnych odcinków z naszej serii e, od farm do firmy. No, ładnie wygląda teraz. E, trzymajcie się, no i cześć.